Kochani przyjaciele, i ci mniejsi, i ci więksi, czyli młodzieży i dzieci. Patrzcie się, już jest jesień. Witam was z mojego ogrodu. Przebarwiają się wszystkie drzewa. I co to znaczy? To znaczy, że za chwilę zbliża się zima. A co się dzieje w zimie? A w zimie są choinki jedynki. I my już trzynasty raz będziemy malowali obrazki, wykonywali różnymi technikami piękne prace pod hasłem Tajemnice Bożego Narodzenia. Ja już za chwilę robię masę solną i będę lepiła moje szopki i malowała. Będziemy to robili razem. I czy wy wiecie, że przez te dwanaście lat wasze obrazki, i tak samo pomagają nam różni artyści, prawda, bo też dają swoje obrazki i prace na aukcję, później to ludzie kupują i myśmy już uzbierali blisko milion złotych. I przez te lata pomagaliśmy ludziom, którzy potrzebują pomocy, którzy nie mogą być sami, bo są chorzy, bo są samotni. A wiecie, że teraz jest szczególny czas. Teraz nikt nie może być sam. Teraz jesteśmy wszyscy w pewnym zagrożeniu, wiecie o tym, że jest ten koronawirus i my musimy tak żyć, żeby nikt obok nie był sam, żeby się nie martwił, że sobie nie poradzi. I teraz tak, my będziemy malowali te obrazki, lepili te szopki, robili te piękne prace. Ktoś je kupi. Już od razu namawiam, żebyście kupowali, ponieważ w każdej tej pracy będzie zamknięty nasz uśmiech, nasze dobre serce, nasze dobre myśli. A te pieniądze będą pomagały w tym roku i podopiecznym Fundacji Mimo Wszystko, i tak samo podopiecznym Stowarzyszenia na Rzecz Psychiatrii. To zresztą o tym będziemy dużo mówili. A teraz tak, do pędzli, do kredek, a ja do masy solnej. Robimy. Jestem z wami. Słuchajcie, zrobimy najpiękniejsze w tym roku. Najpiękniejsze. Całuję was, kocham was bardzo, jestem razem z wami i już kleję. Zaraz. I serce dla was. O, z mojego ogrodu. Widzicie? <laughs>